Gdzie jest moje miejsce? Czasami mam problem z samym sobą. Nie potrafię znaleźć sobie miejsca. Nie pomagasz mi w takich chwilach. Zawsze muszę radzić sobie z tym sam. I nie wiem dlaczego, ale nawet wtedy moja miłość do ciebie pogłębia się. Wzrasta z każdą sekundą, a moje serce cierpi, gdy odchodzisz. Mógłbym przestać pisać o tobie, mógłbym przestać nawet myśleć o tobie. Nie potrafię jednak tego zrobić, bo za bardzo cię kocham. Wspierasz mnie za to w najtrudniejszych momentach. Mówisz, pocieszając mnie, że wszystko będzie dobrze. Być może znowu będziemy szczęśliwi i świat się dla nas na nowo otworzy. Tylko czy ty mnie kochasz?